Dawaj wyżej! Wyżej! Jak nie?
Antek, stań się przed. Przed, tak jest.
Dawaj, dawaj!
Dawaj Jacek, dawaj Jacek!
Filip, przede wszystkim jak zdrówko, pierwszy sparring, dołączyłeś troszkę później do zespołu, także jak w tym nowym roku twoja dyspozycja, jak to widzisz?
Przede wszystkim dołączyłem do zespołu później, ale już pięć dni wcześniej trenowałem, także czuję się bardzo dobrze i te, ten czas spędzony w treningu był, był dla mnie dość owocny, co dzisiaj myślę było widać przez pierwsze czterdzieści pięć minut, dlatego zdrowie, zdrowie dopisuję. Najważniejsze, że po dzisiejszych trudnych, ekstremalnych warunkach to zdrowie dalej, dalej jest w porządku.
No właśnie mieliśmy sparring w dosyć ekstremalnych warunkach, natomiast tak jak powiedziałeś, ta pierwsza połowa, no miło było patrzeć, jak ta piłka chodzi między wami, mimo że mamy wymianę na dziewiątce, więc przede wszystkim pytanie do tego, jak gra wam się w tym trójkącie Stefański, Celuch, Żagiel, bo dzisiaj wyglądało to naprawdę obiecująco, zwłaszcza z tej waszej prawej strony.
Damian jest przede wszystkim doświadczonym zawodnikiem, dlatego od razu e, odnalazł się w tym naszym systemie, ma umiejętności, strzela bramki już od kilku sezonów i to regularnie, dlatego jest to wartość dodana dla naszego zespołu. Myślę, że wypełni tą dziurę jeden do jednego, może nawet e, lepiej, dlatego cieszymy się, że Damian jest z nami, cieszymy się, że zaliczył dzisiaj bramkę i asystę i, i po prostu życzę mu, żeby jak najlepiej spisywał się w lidze.
A jak oceniasz współpracę z resztą zespołu? Trochę przerwy było, można powiedzieć nieco ponad miesiąc. Pewnych rzeczy się nie zapomina, natomiast może być faktycznie po przerwie świątecznej z pewnymi automatyzmami ciężej.
Na pewno, na pewno był to pierwszy sparring, na pewno jeżeli usiądziemy do analizy tego meczu, będzie widać jakieś podstawowe błędy, no bo tak jak powiedziałeś tutaj, ten powrót po, po miesiącu jest, jest trudny, ale przede wszystkim poradziliśmy sobie przeciwko pierwszoligowemu, pierwszoligowemu zespołowi bardzo dobrze. W trudnych warunkach piłka chodziła, bardzo dobrze czuliśmy się technicznie i to jest najważniejsze, że pomimo tego miesiąca przerwy my potrafimy grać w piłkę, gramy dalej to, co chcemy, to, to czego wymaga od nas trener i wychodzi nam to bardzo dobrze przeciwko mocnemu rywalowi.
Panie trenerze, jeden mecz, dwie połówki, więc zaryzykuję, czy to były dzisiaj dwa mecze?
Tak, zdecydowanie tak. Pierwsza połowa Odra Opola wystawia swój pierwszy skład, my również.
E, bardzo dobrze to wygląda, wygrywamy dwa zero do przerwy, także z tego pierwszego występu jestem niezmiernie zadowolony.
Druga połowa, dał trener szansę, no mogę tak nazwać, myślę, zmiennikom i tym, którzy gdzieś tam walczą, walczą o angaż, chcą się odbudować i trenerowi pokazać. Gdybyśmy mogli na temat tej drugiej połowy opowiedzieć, no co prawda wynik był niekorzystny, natomiast jakieś pozytywy?
No, drugą połowę przegrywamy trzy zero. E, oczywiście są tam zawodnicy, którzy walczą o pierwszą jedenastkę i z niektórych jestem zadowolony, z niektórych nie. E, byli też zawodnicy testowani, którzy dali mi odpowiedź, czy z nami zostaną, czy też nie.
Mhm, Okej. Co tak naprawdę ten sparring daje zespołowi, już abstrahując od warunków, tak? Natomiast mieliśmy miesiąc przerwy, miał pan tydzień w treningu tych zawodników. Jaka jest wartość dodana dzisiaj tej jednostki treningowej?
E, no, przećwiczyliśmy niektóre aspekty taktyczne, e, jak na przykład wysoki pressing, gdzie zawodnicy wczoraj dostali e, instrukcję, jak to wykonać.
Chciałbym przede wszystkim, bo jeszcze tego nie zrobiłem, podziękować kibicom, całemu zarządowi, trenerom, zawodnikom za, za wspólny czas. Dopiero teraz przysz-, przyszedł czas na, na, na te pożegnanie oficjalne. Cieszę się, że mogłem być w takim klubie. Cieszę się, że, że tak mi dobrze poszło. Na pewno, na pewno nikt mnie tutaj nie będzie wyzywał za to odejście. Takie są, takie są, taki jest zawód tego zawodnika, piłkarza, że jak się dostaje szansę, no to trzeba, trzeba skorzystać. Ale na pewno będę trzymał tutaj za Polonię kciuki, będę śledził na pewno rozgrywki i wierzę, że się uda tutaj zrobić ten awans w najbliższym czasie.
Zaczęliśmy od ciepłych słów, myślę, że na koniec jeszcze do nich wrócimy, natomiast Adam, e, zapytam Cię o to, jak się przeciwko Polonii grało. Przed chwilą z chłopakami dzieliłeś szatnię, jeszcze gdzieś tam się przed świętami żegnaliśmy, natomiast no dzisiaj jednak musiałeś trochę im na, nauprzykrzyć życia, co też raz ci się udało.
Tak, tak. No tak, z całym szacunkiem dla, dla tutaj zawodników klubu, nie cieszyłem się. No, udało się bramkę strzelić, udało oczywiście. No to dla mnie, dla mnie ważne, bo w nowym klubie dobrze zaczynam, ale myślę, że też Polonia w tym sparingu zaprezentowała się bardzo dobrze i, i też nie jest jej wstyd, że, że to są dwie klasy niżej. I myślę, że, że ciężką pracą na pewno dojdą do tego, czego chcą.
Jak odnalazłeś się w zespole, w zespole Odry? E, przychodzisz jako najlepszy strzelec trzeciej ligi, ale w pierwszej lidze w Odrze nikt na pewno miejsca ci za darmo nie odda.
To na pewno, to na pewno. No, sukcesy wszystko można odstawić na bok, no bo jednak tam są ludzie, którzy, którzy też wielokrotnie odnosili w swoim życiu sukcesy. Nikt na to nie patrzy, patrzą co jest tu i teraz, więc czeka mnie na pewno walka o skład, wyzwanie nowe.
Mm, ale myślę, że myślę, że jestem optymistycznie nastawiony do tego i, e, no i nie, pod, nie będę się na pewno podłamywał, jeżeli w pierwszych meczach gdzieś nie ujrzę tego, tego boiska w pierwszym składzie, ale na pewno, e, na pewno, na pewno będę, będę starał się zrobić to e, jak najlepiej, jak już będę grał. No, więc można powiedzieć, że jeszcze przede mną troszeczkę pracy. Okres przygotowawczy dobrze, dobrze przepracować, zaaklimatyzować się w klubie, a reszta zobaczymy, jak będzie.
Okej. Adam, w nawiązaniu do, do tych słów, które powiedziałeś na początku, nikt tu w Bytomiu na pewno tego za złe nie ma. Zresztą my na bieżąco przy meczu patrzyliśmy na, na social media. Same ciepłe słowa i, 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 i wyrazy otuchy, żeby, żeby ci się udało, także my w Bytomiu gorąco dziękujemy za to, co, co dla nas zrobiłeś. Jeśli chcesz jeszcze dwa słowa kibicom powiedzieć, to tutaj do kamery.
Dziękuję, dziękuję, to miłe. E, zarówno ty, wy, wy mnie e, wspierajcie, ja też was będę wspierał jako, jako tutaj Polonię. Na pewno będę ciepłe słowa mówił o was e, zawsze, bo to był bardzo miły czas spędzony tutaj i e, nie żałuję tego, że tu byłem.